Witam, z tej strony mówi Basza i dzisiaj mówię na temat Krzysztofa Jackowskiego, a dokładniej sprawy, którą Krzysztof Jackowski, o której mówił, a mianowicie, że PiS będzie walczył z Unią Europejską, Prawo i Sprawiedliwość, partia rządząca będzie walczyła z Unią Europejską, jednak jak, w jakiej formie, na jakich polach, na jakich płaszczyznach, o tym zaraz więcej powiem w tym filmie. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to szkoda, zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Krzysztof Jackowski, znany jasnowidz z Człuchowa, został zapytany przez jednego z dziennikarzy, co tak naprawdę sądzi na temat PiSu i Unii Europejskiej. I tutaj Krzysztof Jackowski powiedział, że Polska będzie tak naprawdę stawiała opór Unii Europejskiej w momencie, kiedy władzę będzie sprawowało Prawo i Sprawiedliwość, że Polska nie będzie się godziła na wszelkie po prostu decyzje narzucone przez Unię Europejską, przez Komisję Europejską, ale także przez inne organy, tak jak wiadomo, tutaj Unii Europejskiej. Krzysztof Jackowski powiedział także, że PiS, czy po prostu państwo polskie w momencie, kiedy jest rządzone przez PiS, razem także z innymi państwami, które należą do Unii Europejskiej, państwami z Europy Środkowej, Europy Wschodniej, takie państwa jak Czechy, Węgry, Słowacja, stworzą koalicję, tak zwany blok wschodni przeciwko Unii Europejskiej, czy też walczący z Unią Europejską, czy też pokazujący swój silny głos w Unii Europejskiej, bo jak to Krzysztof Jackowski wielokrotnie powtarzał, zresztą co każdy z nas pewnie widzi, w Unii Europejskiej tak naprawdę mamy do czynienia z Unią trzech już praktycznie prędkości, to nie są tylko dwie prędkości. Jest to Unia państw szybkich, mocnych gospodarczo, mocno rozwijających się, Unia państw tych słabszych, mniej rozwiniętych gospodarczo oraz Unia, tak naprawdę trzecia Unia prędkości, a więc Wielka Brytania, która wystąpiła z Unii Europejskiej, a więc nastąpił Brexit tutaj w Wielkiej Brytanii, aczkolwiek zachowała, czy też po prostu w rozmowach z Unią Europejską zachowała sobie liczne przywileje, tak, chociażby przywileje gospodarcze, czy też prawne, korzystne dla Wielkiej Brytanii, natomiast może nie są tak korzystne dla pozostałych państw Unii Europejskiej. I właśnie tutaj Krzysztof Jackowski powiedział, że bardzo ciekawą rzecz, a mianowicie, że Polska stworzy tak zwany, razem z innymi państwami, to nie jest powiedziane, że Polska będzie przywódcą takiego rozwiązania, stworzy tak zwany blok wschodni Unii Europejskiej, wschodnią flankę, która będzie walczyła, czy też nie będzie zgadzała się na wszelkie decyzje, które będą płynąć z Brukseli. Bardzo ciekawa tak naprawdę interpretacja, znaczy bardzo ciekawa tak naprawdę przepowiednia Krzysztofa Jackowskiego. Natomiast jak to interpretować? Zaraz wam powiem. Sami jesteśmy tego świadkiem, sami widzimy, że PiS, czy rządy PiSu, czy państwa polskiego pod tutaj kuratelą PiSu bratają się z Węgrami, tak, z Viktorem Orbanem, który widać po prostu, że jest mu po drodze razem po prostu z PiS-em, zresztą był w Warszawie i prezes PiSu Jarosław Kaczyński wielokrotnie był na Węgrzech, no po prostu widać tą współpracę, przyjeżdżają, tak, odwiedzają się nawzajem, czyli rzeczywiście możemy zobaczyć tak, że tworzy się taka nieformalna koalicja, być może jeszcze bez takiego mocnego głosu w Unii Europejskiej, tych państw wschodnich, tak, czyli Węgry, Polska, Słowacja, Czechy, państwa, które chciałyby po prostu jakby tutaj decydować, no <laughs> może Polska nigdy nie będzie decydowała w Unii Europejskiej, ale mieć jakiś znaczący, znaczący głos. Oczywiście Krzysztof Jackowski od wielu lat powtarza, że Unia Europejska upadnie, czy też już po prostu upada, natomiast ten upadek nie jest taki definitywny, że jednego dnia przywódcy największych państw przyjadą, podpiszą porozumienie, tak, kończymy Unię Europejską i tak dalej, tylko jest to stopniowy tak naprawdę rozłam, upadek Unii Europejskiej, czego świetnym przykładem jest tutaj właśnie wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, tak zwany Brexit. No właśnie i tak naprawdę tutaj Krzysztof Jackowski właśnie mówi o stworzeniu tego bloku wschodniego. Tak było kiedyś komunizm, tak było stworzenie bloku zachodniego, a tak teraz mamy po prostu stworzenie bloku wschodniego po prostu po prostu w Unii Europejskiej. Dosyć ciekawa tak naprawdę interpretacja, no bo rzeczywiście tak, Viktor Orban wielokrotnie po prostu przedstawia swoje rozwiązania w Unii Europejskiej, na forum Unii Europejskiej. Często te rozwiązania spotykały się z po prostu tutaj z kontrowersjami, tak, czy z mocnym potępieniem przez urzędników Unii Europejskiej. No przede wszystkim tutaj chodziło o to, żeby zastopować kwestię uchodźców, tak, ludzi, którzy przybywają z Grecji, z Włoch do Unii Europejskiej. Jak wiadomo, bardzo duża tak naprawdę fala uchodźców przebiegała przez Węgry. Tam była taka trasa czy droga, na której po prostu uchodźcy przechodzili przez Węgry dalej do kolejnych państw w Unii Europejskiej, no w poszukiwaniu lepszego życia, lepszego bytu. No i oczywiście Węgry nam między innymi tam zamknęły po prostu dworzec, Zaczęły po prostu tworzyć zasieki, mury i tak dalej. Widać po prostu, że Viktor Orban jest zdecydowanie tutaj przeciwnikiem uchodźców, co też po prostu spotyka się jakby z aplauzem ze strony polskiej, bo jak wiadomo tutaj minister spraw wewnętrznych i administracji z ramienia Prawa i Sprawiedliwości też po prostu tutaj powiedział na jednej z konferencji prasowych, że po prostu póki on jest ministrem MSWiA, to nie doprowadzi do tego, żeby Polacy, żeby po prostu uchodźcy przyjechali do Polski, żeby po prostu uchodźcy trafili do Polski, co też spotkało się tak naprawdę z karą ze strony Unii Europejskiej. Zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym właśnie mówię o karze dla Polski za to, że Polska nie chce przyjąć uchodźców. Ta kara ma wynieść około 12 miliardów euro, czyli około 48 miliardów złotych, za to, że Polska nie przyjmie 7 tysięcy uchodźców. 7 tysięcy uchodźców. Taka liczba uchodźców miała trafić do Polski. Została ona wynegocjonowana podczas porozumień jeszcze, kiedy władzę sprawowała Platforma Obywatelska w 2015 roku. Rząd Ewy Kopacz właśnie zdecydował się, zgodził się na przyjęcie 7 tysięcy uchodźców z Grecji, z Włoch na zasadzie relokacji, czyli po prostu, żeby ci ludzie trafili do po prostu wszystkich państw Unii Europejskiej. No i właśnie tutaj Krzysztof Jackowski, że Polska będzie po prostu tworzyć blok wschodni, tak, blok wschodni. No wiadomo, że Polska nie ma tutaj dużego jakby głosu, tak istotnego głosu na forum Unii Europejskiej, bo przecież w Unii Europejskiej najważniejszy głos mają te państwa, które mają silną gospodarkę, które naprawdę bardzo dużo wpłacają do kasy Unii Europejskiej. Natomiast wiadomo, że przez wiele, wiele lat praktycznie Polska po wstąpieniu do Unii Europejskiej była tak naprawdę beneficjentem, tak, przyjmowała tylko korzyści, pieniążki z Unii Europejskiej, z różnego rodzaju programów, co mogliśmy sami zobaczyć na każdym kroku praktycznie, a więc jakaś budowa jakiejś drogi, szpitala, ten projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej, aczkolwiek to już się zmienia, to się zaraz zmienia na naszych oczach, a mianowicie w 2020 roku oraz 2020 i wzwyż Polska będzie już płatnikiem netto w Unii Europejskiej, a więc będziemy wpłacać więcej pieniążków niż pobierać pieniążków z kasy Unii Europejskiej. To my będziemy pieniążki pompować w Unii Europejskiej po to, żeby inne państwa, ewentualnie nowi członkowie, którzy przyjdą do Unii Europejskiej, mogli korzystać z tych pieniędzy. Bardzo ciekawa tak naprawdę interpretacja tutaj jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego o tym stworzeniu bloku wschodniego. Tak powiedziałem, może mieć to po prostu tutaj rzeczywiście rozwiązanie. Kto wie, być może, tak to mówi Krzysztof Jackowski, że Unia Europejska rozpadnie się. Czyżby po prostu w takiej sytuacji Unia rozpadła się tak naprawdę na trzy takie części, a więc no, Wielka Brytania to wiadomo, że już wyszła, osobny byt, natomiast Druga część to są państwa właśnie wschodnie, koalicja państw wschodnich Unii Europejskiej, a więc Polska, Czechy, Słowacja, Węgry. Te państwa mogłyby po prostu stworzyć jakiś związek, pakt tych państw, gdyby doszło rzeczywiście do upadku Unii Europejskiej. I trzecia grupa państw to są państwa silne gospodarczo, silne po prostu państwa politycznie, Włochy, Niemcy i tego typu właśnie po prostu państwa, tak? Państwa po prostu to jak Austria, Szwajcaria i tak dalej. Bardzo ciekawe tak naprawdę rozwiązanie. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co o tym myślicie. Czy rzeczywiście taki model jest możliwy do zrealizowania, czy rzeczywiście taka sytuacja może mieć miejsce. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No też można powiedzieć taką rzecz, że spośród tych państw tak naprawdę wschodnich największy głos tutaj daje w Unii Europejskiej tak naprawdę Węgry oraz Polska, tak? Polska po prostu, Czechy już trochę mniej, Słowacja także trochę mniej, być może ten głos później będzie słyszany. Natomiast na stanowisko na przykład ministra spraw wewnętrznych i administracji tutaj z ramienia PiSu, który mówi, że absolutnie nie przyjmie Unii, nie przyjmie po prostu jakiejkolwiek grupy uchodźców. Na pewno dla nas Polaków jest to optymistyczna informacja, tak? Natomiast pozostaje pytanie, jesteśmy w Unii Europejskiej, wstępując do Unii Europejskiej decydowaliśmy się na wszelkie plusy i minusy. Czyli co, mamy tylko po prostu pobierać sobie korzyści, tylko plusy, a minusów mamy nie brać, tak? No to tak samo jakby na przykład rodzice mieli dzieci, tak? Rodzice mają tylko przyjmować splendor, spijać śmietankę, tak? Że dzieci po prostu dobrze się uczą, osiągają sukcesy, a wszelkie niepowodzenia, choroby, utraty zdrowia i tak dalej, czy klęski w życiu na kogoś zrzucać. No właśnie, z tym właśnie takim pytaniem, z pytaniem retorycznym zostawiam Was. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co o tym myślicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.